Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Brawl Stars i dzisiaj, moi drodzy, zobaczycie najciekawszą mapę, jaką kiedykolwiek pewnie widzieliście w Brawl Stars. Moi drodzy, jest to mapa Polski, tak jest, kontur Polski w Brawl Stars jako mapka. Więc zanim do tego jeszcze przejdziemy, moi drodzy, to zostawcie łapeczkę w górę, subika na tym kanale, kto jeszcze tego nie robi, no to również zostawcie suba, ponieważ lecimy po dwieście tysięcy subskrypcji, a jesteśmy już coraz bliżej z każdym dniem, więc zostawcie suba, łapeczkę w górę za to, co zrobił Szmeraj, bo naprawdę mapka jest przepotężna i zaraz sobie ją zobaczycie. Jak widzicie, e, <laughs> ciekawie się ona nazywa, moi drodzy. No i tak, pokażę wam ją pierwsze. Mapka oczywiście w stu procentach nie jest dokładnie taka jak Polska, ponieważ no różni się tym, że na przykład tutaj w prawym dolnym rogu jest to trochę inaczej zrobione, z lewej strony również trochę inaczej to wygląda oraz u góry właśnie również nie jest to aż tak bardzo podobne, ponieważ no jak wiecie, nie da się postawić klocków, żeby nie było pustej przestrzeni. Myślę, że rozumiecie, o co chodzi i musiało to tak wyglądać. Było parę poprawek, ale to jest moim zdaniem przekozackie, że aż tak ładnie zostało to zbudowane. Więc zagramy, moi drodzy, z dwie trzy giereczki, zobaczymy, jak się tutaj sprawuje ta mapka już w giereczce. Są tu jakieś skrzynki w ogóle? Jakieś wyrzutnie są, okej, no zobaczymy, zobaczymy po prostu, jak mi pójdzie, dobra. Ja sobie we... albo dobra, zagramy sobie jakiś jeden na jeden. Zobaczymy, na co Szmeraj będzie chciał zagrać, moi drodzy. E, niedługo będzie również odcinek z mapek widzów, lecz jeszcze mało osób mi przysłało mapki swoje, więc wpadajcie na mojego Instagrama, link macie w opisie, zaobserwujcie sobie go i wysyłajcie mi mapki, moi drodzy. Bo, okej, no to let's go na bo, zobaczymy, jak mi pójdzie. Więc wysyłajcie mi mapki na mojego Instagrama, ponieważ właśnie mało mapek mam, mało mapek mam, dzisiaj sprawdzałem. Jak ktoś już kiedyś wysłał, to niech wyśle jeszcze raz, bo y, te wiadomości gdzieś mi się tam zgubiły i naprawdę bardzo mało mapek mam, więc jak ktoś chce, żeby jego mapka była na odcinku, to zostawcie, moi drodzy, obserwującego na moim Instagramie i w wiadomości mi po prostu wyślijcie swoją mapkę. Dobra, gramy już na mapie Polski. Kozacka mapa, moi drodzy, mega fajna. Tu mamy jeszcze dwie skrzynki. Okej. Teraz jesteśmy <laughs> obok Morza Bałtyckiego. Dobra, lecimy sobie po tą skrzynkę. Ale fajnie, fajnie ona wygląda. Dajcie ocenkę w komentarzach, moi drodzy. Mi się mega podoba. Mogłoby to być lepiej zrobione, gdyby właśnie dało się te mm, klocki stawiać jakby bez pustej przestrzeni. Wtedy, znaczy, no, gdyby się dało stawiać bez pustej przestrzeni, to myślę, żeby to lepiej wyglądało. No ale niestety nie da się tak zrobić. Okej, on sobie tam walnął totema. Niech ci będzie, byku. Dlaczego by nie? Okej, trafiłem go raz. Spoko, teraz lecimy w stronę Zielonej Góry tutaj na dół, <laughs> gdzie Farell mieszka. Dobra. Lecimy tutaj, bo są skrzyneczki, więc warto sobie wziąć skrzyneczki.
Okej. Tutaj, tutaj, tutaj szmeraja jakbym trafił. A on ma jeszcze tam dwie skrzynki. Taki z niego chłop. No to pokczamp wam powiem, no to pokczamp. Gość co w ogóle nie ma skina. Myślałem, że szmeraj będzie miał tego złotego mecha bo, a on tu nie ma żadnego skina. No ciekawa sprawa, powiem wam. Bardzo ciekawa sprawa. Dobra, dostał, ale ja też dostałem. Jestem mocniej obity od niego. No może być nieciekawie, może być nieciekawie. Zobaczymy, gdzie się strefa w ogóle skończy. Okej. Coś tam go trafiłem. Ma kolejne miny, więc słabo trochę. On ma też osiem cubów, ja mam pięć. Myślę, że on to wygra. Myślę, że on to wygra. Walnął mi tutaj miny. Dobra, gościu, nie ma tak, nie ma tak, że ty mi będziesz obijał. Nie ma takiej opcji. Dobra, nie trafiłeś. Nie trafiłeś. No niestety, dwa tysiące siedemset życia miał. No cóż, nie udało mi się. Zagramy sobie, moi drodzy, jeszcze jedną lub dwie giereczki. Oczywiście, że potwierdzam taką mapkę. B. Okej, no to let's go na B, moi drodzy. Let's go na B. Na B może być też ciekawie. Gram tutaj nowym gadżetem oczywiście. Nowym, nie nowym, bo wyszedł gdzieś z tydzień temu. Ale bardzo fajny gadżecik, więc sobie zobaczymy, jak mi pójdzie. Okej, mamy cztery skrzynki praktycznie. Cztery skrzynki na początek. Jak mi się uda to zebrać, to będzie pokczamp. Jeszcze tam są trzy, dobra, nie, to iks de. To tu jest bardzo dużo skrzynek, to ja je zbieram jak najszybciej. Ale mapka jakby była w gierce, pomyślcie sobie, że ta mapka zostałaby dodana do gry, przecież to by było coś pięknego. Więc jak będą, moi drodzy, mapki już do zatwierdzenia, jeżeli ją zobaczycie, to potwierdzajcie ją. Mam nadzieję, że dużo osób ją potwierdzi, bo to by było coś pięknego, jakby mapa Polski była w gierce. To by było naprawdę przekozackie, moi drodzy. Ja na pewno jak ją spotkam, to również dam jej łapkę w górę, żeby miała jak najwięcej tych głosów. Mamy już pięć cubów. Czy tutaj są te dwa jeszcze? Są te dwa, jeszcze strefa tutaj nie doszła, spoko. To jest fajne, że ta strefa zaczyna się właśnie od, yy, od <laughs> Morza Bałtyckiego, można powiedzieć. Yy, właśnie dookoła Polski, przez co jest, moi drodzy, to spoko, że mm, nie da się tak łatwo zginąć tutaj, bo dopiero teraz ta mapa, no, dopiero teraz do tej mapy dochodzi właśnie burza, nie? Więc to jest moim zdaniem bardzo fajne, że właśnie ta woda jest dookoła na początek. Oj, oj, ale mnie trafił, ale mnie trafił potężnie. Oj, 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 ja uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Może jeszcze jakieś cuby znajdę. Mam siedem, on będzie miał osiem chyba. Dobra, on ma ten naładowany strzał niestety. No siema, byku, co tam u ciebie? Co tam? No, trafiłeś mnie dwa razy w sumie. Strasznie słabej pozycji jestem, no to ripek. No to ja jestem ripem. Jestem ripem.
Przeżyłem. Jeden H P mam. Ale i tak padnę, no nic. No jeszcze mnie dobił gadżetem, najgorzej. Ajajaj, no niestety nic na to nie poradzimy. No ale Szmeraj za dużo gra w tą grę. Ile on ma w ogóle rekord? No trzydzieści trzy tysiące, nie no super. Dobra, na co jeszcze? Rozwali mnie do zera, niech będzie. Zobaczymy, na co jeszcze chciałby zagrać. Yy, ja bym, nie wiem, o Piper. Dawaj na Piper. Dobra, startujemy na Piperki, zobaczymy, czy teraz pójdzie mi lepiej, bo wcześniej no niezbyt dobrze się popisałem tutaj skillem. Zbieramy sobie to, tam na środku było znowu dużo. Na środku jest mega dużo, tam obok Warszawy jest dosyć sporo skrzynek, powiem wam. Więc jak mieszkacie obok Warszawy, to dużo skrzynek macie. <laughs> Dobra, zbieramy sobie to, tam nie będę szedł. Pójdę sobie tutaj na dół, zbierzemy sobie te skrzynki. W sumie to nie jest tak obok Warszawy, Warszawa jest jeszcze bardziej tam na prawo trochę. Ale dobra, zbieramy sobie to na spokojnie. Okej, tutaj nie dostał niestety, ale dwie złote Piperki. Jeszcze nie widziałem dwóch złotych Piperek chyba. Nie wiem, czy Luke miał złotą Piperkę, czy nie. Nie wiem, szczerze mówiąc, ale rzadko spotyka się dwie Piperki złote naraz, moi drodzy. Okej, nie dostał, nie dostał. No, dobra, zobaczymy. Dzięki za cubika, byku. Bardzo fajnie się tutaj bawisz. Fajny jesteś, że mi pomagasz tutaj cuby sobie rozwalać. No zobaczymy, jak myślicie, kto z nas wygra, ja czy Szmeraj? Możecie teraz wbić w komentarze, napisać komentarz, jak myślicie, czy wygram ja, czy wygra jednak Szmeraj. Ja myślę, że na Piperki mam szansę, ale zobaczymy. Może akurat mi się uda. Tutaj też zależy, kto będzie miał ile cubów. Ja mam pięć, on ma pięć. Tutaj mało mi brakuje do szóstego, żeby go rozwalić. Okej, mało brakuje, by tutaj dostał. Nie dostał niestety, ajajajajajaj. Mało brakuje za każdym razem, mało brakuje. Ja muszę to wygrać, nie mogę przegrać znowu. No. Dostał? Nie dostał X D. Dostała skrzynka. <laughs> Najgorzej. Ajajajajajajaj, ale mało brakło, widzowie. Tak mało brakło, naprawdę. Jest, dostał mocno. Dobra, dostał fest. Dostał fest. Ja mam najbliżej do ulta generalnie z nas. Dostał S, S, S. No mówiłem, na Piperki mam szansę. Na Piperki myślę, że mam szansę, chociaż jeszcze się tutaj nie cieszmy zbyt wcześnie. Klepiemy się tutaj na środku. Ej, nie, no mapka przemyślana w sumie nawet do gierki. Myślę, że mogłaby zostać dodana, powiem wam. Myślę, że mogłaby zostać dodana. Dobra.
Odchylamy się na daleko. Nie no, w tym samym czasie, no cóż, <laughs> żadnemu z nas się nie udało wygrać. Rank dwa, super, no. Nawet jeżeli giniemy w tym samym czasie, to gierka decyduje, że jednak ja będę drugi. Coś pięknego, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, czy ta mapka mi- wam się spodobała. Moim zdaniem jest po prostu przekozacka, więc dajcie jej ocenkę w komentarzach, zostawcie łapeczkę w górę pod tym odcinkiem, subika na tym kanale, kto jeszcze tego nie zrobił. Ja już wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, trzymajcie się, cześć!